Dzisiaj nosimy koszule na co dzień i nosimy je jako pełnoprawne ubrania. Możemy w koszuli wyjść na ulicę i pokazać się ludziom i nie będzie w tym nic dziwnego. Ale kiedyś ta koszula pełniła zupełnie inną funkcję i była ona przede wszystkim bielizną. I dzisiaj właśnie na podstawie męskiej koszuli opowiem Ci o tym, jakie były funkcje tej bielizny, w ogóle skąd się to słowo wzięło i jak one się zmieniały. Nazywam się Katarzyna Andres, a to jest fragment drugiego odcinka mojego podcastu Męska strona mody. W tym drugim odcinku mówiłam o tym, jakie były funkcje bielizny, jak ta koszula, bo mówiłam przede wszystkim o koszuli, jak ta koszula się zmieniała na przestrzeni wieków. I powiedziałam też o tym, dlaczego jeszcze 150 lat temu można było nosić koszulę jedynie pod czymś, a dzisiaj nosimy je już jako pełnoprawne ubranie i nie ma problemu, żeby w nich wyjść na ulicę. Cały ten odcinek możesz wysłuchać w dowolnej aplikacji podcastowej, wyszukaj po prostu Męska strona mody. W tym dzisiejszym fragmencie poruszę przede wszystkim tematy związane ze słownictwem i z funkcjami bielizny oraz powiem, jakie wyzwania stoją przed osobami, które tą bieliznę rekonstruują. Podam Ci jeszcze kilka przykładów, dlaczego tak trudno jest obecnie odtworzyć koszulę na przykład z XVIII czy XVII wieku. Zapraszam. Zacznę więc od etymologii. Polskie słowo bielizna pochodzi od koloru białego, w którym były właśnie te elementy garderoby. Często nie był to kolor śnieżno-biały, ale taki bardziej naturalny, który dało się uzyskać wybielając len czy bawełnę. Angielskie underwear, underpinnings czy też undergarments oznaczały po prostu coś noszonego pod spodem. W domyśle jest tutaj, że były one noszone pod ubraniem wierzchnim, czyli po prostu pod tym, no powiedzmy właściwym, które przede wszystkim było widoczne, jak suknia, frak czy spodnie. W języku niemieckim z kolei mamy słowo Unterwäsche, które składa się ze zlepku słów, a one w tłumaczeniu oznaczają pot oraz płukanie i pranie. Co może sugerować też, jak te elementy były noszone oraz że prano je częściej niż resztę ubioru. I tak rzeczywiście było. Bielizna była noszona przy samym ciele, w związku z tym to ona zbierała pot i brud i przez to też musiała być częściej prana. Kiedyś dbanie o czystość wierzchnich warstw odzieży przypominało raczej coś, co teraz moglibyśmy porównać do czyszczenia tapicerki czy dywanu. Natomiast pranie koszul i w ogóle całej bielizny było rzeczywiście praniem we współczesnym tego słowa znaczeniu, no może z pominięciem współczesnych detergentów. Tak więc funkcją bielizny zarówno damskiej, jak i męskiej było zabezpieczenie ubrania przed ciałem. I to nie tylko ze względu na zapach czy plamy. Niektóre tkaniny, jak na przykład wykonane z jedwabiu, Źle znoszą kontakt z potem, przez to tracą elastyczność i uszkadza się struktura włókien, a to może w efekcie powodować, że pojawią się na nich rozdarcia. Podobnie część tkanin, nie tylko jedwab, nie bardzo nadaje się do prania. I nawet jeśli możemy w niskiej temperaturze wyprać wełnę czy niektóre jedwabie, i to tak w wodzie, i nic im nie powinno się stać, to nawet po kilku takich praniach, po wielokrotnym powtórzeniu tego procesu, tkaniny mogą stracić swoje pierwotne właściwości. Wełna się sfilcuje, a struktura jedwabiu może zostać uszkodzona podobnie jak pod wpływem wydzielin ciała. Oczywiście część koszul także była wykonywana z tkanin wełnianych czy jedwabnych, ale i tak łatwiej było w przypadku zniszczenia wymienić tanią koszulę, która była wykonana z jednej warstwy tkaniny i ewentualnie miejscowo dodanych wzmocnień, niż drogie, wykonane na zamówienie, wielowarstwowe ubranie, często też wykonane z tkanin dużo lepszej jakości. Kolejną sprawą związaną z praniem jest to, że owszem, możemy wyprać tkaninę, jednak często w przeszłości wypranie gotowego wyrobu spowodowałoby jego bezpowrotne zniszczenie. I teraz jest też podobnie w przypadku niektórych ubiorów. Nie wrzucamy przecież do pralki eleganckich sukien czy wełnianych, ręcznie usztywnianych i wykańczanych marynarek albo płaszczy. Dzięki bieliźnie ubranie dłużej wyglądało estetycznie i można było je dłużej nosić. Ale działało to też w drugą stronę. Noszenie bielizny zabezpieczało też ciało przed ubraniem. Masz może doświadczenia z dzieciństwa z drapiącymi swetrami od babć czy cioć? To najprawdopodobniej były swetry wełniane. Obecnie rzadko można takie kupić w sklepach, chyba że są to sklepy z ubraniami z segmentu premium, ponieważ większość włókien, z których wykonuje się swetry, czyli włóczek, posiada syntetyczne dodatki. Jednak prawdziwy sweter wełniany, taki stary, musiał drapać, a przynajmniej tak wmawiały mi poprzednie pokolenia w mojej rodzinie. Oczywiście to, jak ciało reaguje na wełnę, jest kwestią indywidualną, ale zależy to też od rodzaju tkaniny i tego, jakiej została ona poddana obróbce podczas procesu produkcyjnego. Ale właśnie o to chodzi. Zwykle to te tańsze wełny drapią. Droższe są albo lepiej przygotowane na etapie produkcji, albo posiadają dodatki szlachetniejszych rodzajów wełny, jak na przykład kaszmir, i potrafią być bardzo przyjemne w dotyku. W przeszłości biedniejszych ludzi nie było stać na uszycie ubrania z drogiej tkaniny. No i też sposób wytwarzania tych tkanin różnił się od tego, który mamy teraz. Jest jeszcze jeden przykład, kiedy bielizna jest ochroną dla ciała. Sztywne i twarde, ostro zakończone elementy były częścią warstw wierzchnich, zarówno w ubraniach kobiecych, jak i męskich. I mogły wbijać się w ciało w niektórych pozycjach. I problemu nie było, gdy te ubrania były wykonywane na zamówienie zgodnie z wymiarami noszącego i były bardzo dobrze dopasowane. Jednak nie wszyscy mogli sobie na to pozwolić, a biedniejsi ludzie nosili często ubrania po prostu używane.
Z analizą bielizny w kontekście historycznym jest ten problem, że zachowanych eksponatów jest naprawdę niewiele. Nie była to piękna suknia, ani elegancki dublet, szóstokot czy frak, które przechowywane były ze względów estetycznych lub sentymentalnych i przekazywane z pokolenia na pokolenie. To było coś zwykłego, a nawet w niektórych epokach wstydliwego. Dlatego niewiele jest tych elementów zachowanych w domach czy pałacach, na strychach albo w szafach. W pochówkach, ze względu na tkaniny, z których były szyte koszule i inne elementy bielizny, praktycznie się one nie zachowywały. Len, bawełna, konopie były to wszystko włókna roślinne i przez to w pochówku ulegały one szybkiej degradacji. Rzadziej na koszule stosowano jedwab i wełnę, które w pochówkach dobrze się zachowują. Owszem, droższe koszule były szyte właśnie z jedwabiu czy wełny, ale również były one z tego samego względu, czyli ze względu na cenę, rzadziej w pochówkach stosowane. W związku z tym niewiele jest zachowanych eksponatów koszul ze średniowiecza, czy później nawet XVII czy XVIII wieku. W XIX wieku mamy ich trochę więcej, a z XX już całkiem sporo. Jednak fakt jest taki, że te elementy istniały i wiemy to, ponieważ możemy je dostrzec na rysunkach czy obrazach. Wspominane są też w opisach w historycznych utworach oraz spisywane w inwentarzach, czy czasem nawet zapisywane w testamentach. No i oczywiście istnieją też zachowane egzemplarze, ale jest ich stosunkowo niewiele. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli uważasz, że wiedza, którą tutaj się dzielę, jest wartościowa, polub to wideo i zasubskrybuj mój kanał, ponieważ już w kolejnych odcinkach tej serii o koszuli będę mówiła o tym, jak zmieniał się jej wygląd na przestrzeni kilku ostatnich stuleci oraz jak w ciągu może, nie wiem, półtorej wieku zmieniło się kompletnie i do góry nogami wywróciło się postrzeganie tych koszul. Także dzisiaj one już nie są dla nas tylko bielizną, ale normalnym, pełnoprawnym elementem garderoby. Muzyka użyta w tym podcaście to Overture Aleksandra Nakarada.